Taksówkarze w U K zarabiają ogromne pieniądze, jak, jak lekarze, jak profesorzy na uniwersytecie. Czy to jest prawda, czy to jest tylko mit?
Rocznie około pięćdziesiąt tysięcy funtów. Więc miałem praktycznie dwie godziny na, na spakowanie się, poinformowanie o tym rodziców.
Czy teraz po Brexicie, czy to już jest za późno, czy już jest za dużo taksówkarzy? Jakie jest twoje zdanie?
Yy, nie, wręcz przeciwnie.
No witam, dzień dobry, witam wszystkich moich, moich widzów i osoby nowe, które tutaj przypadkiem trafiły albo nie przypadkiem. Słuchajcie, sorry za, za jakość dźwięku, ale znowu zapomniałem mikrofonu wziąć z domu. No, no nie wiem, czy to skleroza, chyba muszę sobie zajrzeć w dowód i zobaczyć datę urodzenia, więc no dobra, taki żarcik. Słuchajcie, yy, odprowadziłem synka do szkoły. Troszkę stresujący dzień był dla nas, ponieważ yy, no dzisiaj, dzisiaj wrócili do szkoły uczniowie tutaj w U K, w Szkocji przynajmniej, bo to w U K różnie bywa, w różnych rejonach U K jest różnie. No troszkę stresujący dzień, dlatego że to jest pierwszy dzień w nowej szkole, w szkole średniej. Mój syn skończył podstawówkę i dzisiaj właśnie pierwszy raz poszedł do szkoły średniej. A tym bardziej stresujący dzień, bo to chłopak, mój syn ma autyzm, więc no i, że tak powiem, dla niego jest to podwójnie stresujące, bo generalnie no nie wszystkie emocje rozumie i, i tak naprawdę dużo musieliśmy się napracować, żeby mu wytłumaczyć, że takie zmiany w życiu następują, czyli kończy się jedna szkoła, zaczyna się druga. Dla niego było to dość ciężkie do zrozumienia i naprawdę mocno to przeżył, ale dzisiaj był bardzo podekscytowany. Wszystkie nauczycielki są powiadomione, wszystkie dobrze wiedzą, że Kacperek ma autyzm i, no i że trzeba jakby do niego troszkę delikatniej podejść. No jest też chłopcem bardzo wrażliwym, ale to już nie, wy-, nie, wy-, nie wynika z jego choroby, tylko taki ma charakter. No nie, nie ma jakiegoś gorącego temperamentu włoskiego czy hiszpańskiego, że tak się wyrażę, tylko jest właśnie wrażliwym chłopcem i, i jeszcze w dodatku ten autyzm, więc no ma takie podwójne albo nawet potrójne utrudnienie. No ale nie o tym chciałem dzisiaj gadać. Kiedyś nagram odcinek o tym, jeżeli będziecie chcieli coś posłuchać o, o tym, jak, jak przebiega edukacja i generalnie jak przebiega progres w leczeniu dziecka autystycznego w Szkocji. A dzisiaj będzie odcinek o tym, jak wygląda praca na czarnej taksówce w Szkocji, w U K, czyli tak zwany praca na Black Cab. Idę się spotkać z takim moim znajomym, który właśnie pracuje tutaj na czarnej taksówce, jeździ czarną taksówką po Edynburgu.
I może rozwiejemy jakieś mity lub potwierdzimy jakieś teorie na temat, czy praca na czarnej taksówce jest naprawdę tak opłacalna i czy osoby pracujące na czarnej taksówce zarabiają pieniądze takie jak profesorowie na uniwersytetach, ponieważ wiem, że takie, takie teorie są, bo sam spotkałem się zarówno w internecie, jak i, jak i gdzieś tam na YouTubie z filmami, że pracując w U K na czarnej taksówce możesz dorobić się szybko dobrych pieniędzy i zarabiać tyle, ile lekarz lub pracownik uniwersytetu. My się spotkamy z osobą, która pracuje na tej osoba pracuje już na czarnej taksówce bodajże pięć albo sześć lat.
Ta osoba
No i to jest osoba, która właśnie jeździ po stolicy Szkocji, czyli, mie-, czyli miejscu, gdzie, gdzie jest naprawdę dużo turystów, więc bardzo dużo klientów, i opowie nam o swojej pracy. Zobaczymy, czy obalimy mity, czy też może potwierdzimy teorię. Zapraszam do wywiadu. Łukasz już czeka. Cześć stary.
Cześć.
Cześć, witam.
Cześć.
Jak tam słychać? Jak tam dzień upływa?
No dobrze, wszystko.
Dobrze, w porządku.
Tak, tak, tak.
Pewnie jest ruch, co? Busy jest wielkie.
Tak, no jest. Y...
No w czasie festiwalu. No to jest właśnie Łukasz, poznajcie Łukasza. Łukasz pracuje w Edynburgu na taksówce już, już pięć sześć lat?
Witam serdecznie. E, siódmy rok już.
Siódmy rok już pracuje. I teraz właśnie spotkaliśmy się z Łukaszem, porozmawiamy trochę o pracy na taksówce. No dobra, nie będę przedłużać, bo wiem, że jesteś zajęty. A więc Łukasz, jak to się stało, że pracujesz na taksówce? Czy zawsze tak chciałeś, czy po prostu to przypadek?
E, tak, no właściwie to jest przypadek. Taki znajomy e, pracował właśnie na taksówce i zaproponował mi tą pracę. Poznałem takiego pana, Szkota, który, który pracował na taksówce tutaj kilkanaście lat. Ten znajomy był od mojej wtedy dziewczyny jeszcze, która pochodzi z Tajlandii. Jej znajomy mi zaproponował pracę na taksówce. No i od tamtego czasu, jak mi zaproponował tą pracę na taksówce, no to musiałem złożyć wniosek w Edinburgh Council, zrobić badania lekarskie, no i nauczyć się topografii miasta, nie? Co nie było łatwe, więc poszedłem do, do, do szkoły Edinburgh Academy. No i trwał ten kurs prawie rok czasu. Kosztował wtedy czterysta funtów i tą szkołę prowadzi taksówkarz z Edynburga, doświadczony taksówkarz, który, który, no, który ma już tą szkołę kilka lat i ma prawie sto procent skuteczności. Więc nauczyłem się topografii miasta, poszedłem na egzamin, zaliczyłem i no i tak zostałem taksówkarzem po roku czasu. Praca ta sprawia mi przyjemność, większe zarobki, o wiele większe niż w restauracji, więc po pięciu latach w końcu W końcu, w końcu zostałem taksówkarzem.
Łukasz, w internecie kiedyś oglądałem takie filmy i w ogóle czytałem też, że taksówkarze w U K zarabiają ogromne pieniądze, jak, jak lekarze, jak profesorzy na uniwersytecie. Czy to jest prawda, czy to jest tylko mit? Jak to jest twoim zdaniem?
No tak, częściowo to jest prawda, no bo zależy, jak na to patrzeć, tak? Pieniądze nie są takie złe w sumie. To jest okolice, w okolicach mówimy tutaj rocznie około pięćdziesiąt tysięcy funtów. Okolice. Mówimy tu o pięciu dniach pracy, pięćdziesiąt godzin w tygodniu.
No, no to, no, czyli, czyli nie, nie są to oszustwa.
Czyli
Rozumiem, że to też zależy od tego, w jakim mieście się jeździ, bo powiedzmy w Edynburgu czy w Londynie, no to spoko, ale w jakimś małym miasteczku to pewnie już nie jest tak kolorowo, nie?
tak. Tak. To jeszcze tutaj mówimy o, o kwocie brutto.
Mhm.
Od tego trzeba odliczyć takie, takie koszty jak wynajęcie taksówki lub kupno taksówki, tak jak ja kupiłem. No to to jest, od tego trzeba odliczyć około, około trzydzieści procent, około trzydzieści procent rachunków, nie?
Mhm. No, czyli, czyli rozumiem, że to jest na pewno więcej niż y, jakiś pracownik typu kitchen porter, czy osoba, nie wiem, zajmująca się housekeepingiem, czyli sprzątająca domy, to jest, to jest zdecydowanie więcej.
Tak.
No, czyli jak sami widzicie, y, nie jest to mit, faktycznie osoba pracująca na taksówce może zarobić dobre pieniądze, ale tak jak Łukasz powiedział, no trzeba podliczać oczywiście inwestycje w biznes, a biznes w przypadku taksówki to jest właśnie taksówka, to jest licencja i to są wszelkie wydatki na paliwo, na, na, na naprawy i tak dalej. Łukasz, powiedz, kiedy przyjechałeś do Edynburga, w którym roku, jak długo tu jesteś? No tak ogólnie, jakbyś mógł powiedzieć.
E, tak, więc przyjechałem tutaj w lipcu dwa tysiące siódmego roku, czyli czternaście lat temu. E, była taka sytuacja, że pracowałem właśnie w piekarni e, i to była też taka śmieszna sytuacja, bo kolega, który tam pracował, e, pojechał do Anglii i, i po prostu pracował w, w takiej większej restauracji. E, no i praktycznie e, pracowałem z takim, właśnie ten kolega ma na imię Tomek Wicik, pozdrawiam serdecznie, Tomek. E, więc e, po prostu Tomek zadzwonił do takiego kolegi jeszcze jednego, Artura Banaszczyka, e, że jest miejsce pracy.
Pozdrawiamy Tomka.
No i zapytałem się, czy, czy ja też mógłbym przyjechać. No i Tomek powiedział, że tak. No to więc praktycznie po pracy, skończyłem pracę o czternastej, piętnastej i tego samego dnia jeszcze, jeszcze przyjechałem autokarem do Szkocji. Więc miałem praktycznie dwie godziny na, na spakowanie się.
Poinformowanie o tym rodziców, bo jeszcze mieszkałem wtedy z rodzicami, bo byłem jeszcze... E, no i musieliśmy jeszcze pojechać rozmienić pieniądze, polskie złotówki na funty, no i, no i tutaj spotkaliśmy się z kolegą na przystanku. No i przyjechałem wtedy jeszcze autokarem, bo to było czternaście lat temu, samolotów było bardzo mało. No i przyjechałem tutaj autokarem, nie pamiętam, około trzydzieści godzin to trwało ponad.
Rodzice byli zaskoczeni, nie? Że tak.
Tak, tak, byli zaskoczeni.
Ale, ale tobie było ciężko podjąć decyzję, czy raczej byłeś pewien, że chce jechać i tyle?
Nawet się nie zastanawiałem.
O kurde, no to, no to naprawdę to...
Powiedziałem sobie właśnie takie pytanie, kiedy jak nie teraz i, e, no i, i po prostu
Słuchajcie, słuchajcie tej motywacyjnej y, gadki, że tak powiem, bo ja, uwa- ja uważam, że to była bardzo odważna decyzja, ale uważam, że y, to, co Łukasz powiedział teraz, y, kiedy, jak nie teraz, to, to jest bardzo ważna rzecz, którą powinniśmy się często w życiu kierować. No ja tak uważam. Jak wy uważacie? Napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza opinia. Łukasz, chciałem cię jeszcze zapytać, czy polecasz pracę na taksówce, jeżeli, jeżeli są jacyś ludzie, faceci czy kobieci, kobiety, które by chciały zmienić pracę, a są już w U K te osoby, i czy polecałbyś tym osobom spróbować pracować na taksówce w obecnych czasach, czy teraz po Brexicie, czy to już jest za późno, czy już jest za dużo taksówkarzy, jakie jest twoje zdanie?
e, nie, wręcz przeciwnie. E, ca-, cały czas potrzebujemy tutaj e, kierowców na taksówki. E, cały czas jest to opłacalna praca. No pewnie był taki okres przez ten lockdown, że było mniej pracy, no ale to, to wiadomo. E, polecam tą pracę. Jeśli ktoś miałby jakieś tam pytania, to zapraszam y, na private. Y,
To damy tutaj kontakt do Łukasza w opisie jakiś.
e, więc, y, więc jestem w stanie pomóc, y, y, odpowiedzieć na, na pytania.
Słuchajcie, teraz, teraz Łukasz nam pokaże taksówkę i generalnie zobaczymy, jak ta taksówka wygląda wewnątrz, jak wygląda na zewnątrz.
Tak, tutaj mamy, tutaj mamy miejsce dla pasażerów. E, jest tutaj sześć miejsc.
Sześć miejsc w sumie.
Tak, jest tu sześć miejsc. Te siedzenia są rozkładane.
Tu są trzy.
E, dlaczego ta, dlaczego Mercedes Vito, a nie, a nie, a nie, a nie taksówka Londyn, londyńska, tak?
Ta tradycyjna.
E, ponieważ tamta ma pięć miejsc tylko, no i mniej miejsca w środku.
Czyli generalnie mniej klientów mógłbyś jednorazowo zabrać.
Tak, dokładnie.
Także rozumiem. A powiedz mi, czy te taksówki londyńskie, czy one znikają już w ogóle z ulic, czy nadal jeszcze je można spotkać?
Tutaj nadal można spotkać jeszcze.
Ale już coraz rzadziej, nie?
Tak, tak, jeszcze, jeszcze można je spotkać. Tutaj mamy miejsce na, na jakieś walizki, jakieś inne, e, na przykład jakby klient chciał. E,
No taksówka jest oczywiście przystosowana dla osób niepełnosprawnych. Bez problemu można, y, pasażer na wózku inwalidzkim może, że tak powiem, wejść do środka. To pokaż nam, Łukasz, może jak się tą rampę czy jak otwiera, czy jak to się nazywa tak fachowo.
nie ma problemu, już pokazuję.
No jest trochę pracy, jak sami widzicie. Kierowca musi wysiąść i ręcznie, manualnie to zmontować. No ale tak naprawdę generalnie bardzo, bardzo fajnie i bardzo szybko się to rozkłada. Pasażer, niepełnosprawny pasażer używający wózka inwalidzkiego bez problemu dostanie się do środka. Także jest to fajnie zrobione.
Tutaj mamy jeszcze pasy. Mamy pasy bezpieczeństwa i inne klamry, nie?
Okay. Łukasz, słuchaj, bo wspomniałeś, że twoja dziewczyna jest z Tajlandii i szczerze mówiąc, nie pytałem cię, nie pytałem ciebie dawno, czy nadal jesteś z dziewczyną, czy jak tam, jak z was z nią?
Tak, tak, tak. Aktualnie jesteśmy razem cały czas. Jesteśmy razem już prawie trzynaście lat. No, została pięć lat temu została moją żoną.
No to gratulacje.
Dziękuję.
I rozumiem, macie dziecko z tego, co pamiętam.
Tak.
Łukasz, powiedz jeszcze, czy miałbyś coś prze- przeciwko temu, gdybyśmy następny odcinek zrobili o twoim związku z Tajką? Chciałbym po prostu powiedzieć, żebyś powiedział kilka słów o tym, jak wygląda wasz związek, jak się, że tak powiem, połączyła polska kultura z, taj, z tajską, bo, myśl, bo myślę, że to będzie bardzo ciekawe.
Jasne. Jasne, to nie ma problemu. Jak najbardziej jestem na tak.
No to sami słyszeliście, nagramy taki odcinek wkrótce. Łukasz opowie o swoim związku z Tajką, opowie, jak im się układa, jak połączyli swoje kultury, a uwierzcie, że z tego co widzę, to da się to bez problemu połączyć, bo ich związek już długo trwa, więc, więc będzie ciekawy odcinek. Zapraszam. Dziękujemy Łukaszowi za wywiad. Ja dziękuję, Łukasz. Teraz mnie na pewno oglądasz, więc chciałem Ci jeszcze oficjalnie tutaj na forum publicznym podziękować za, za wywiad. Dziękuję, że podzieliłeś się swoimi wrażeniami z pracy na taksówce. Moi drodzy, jak sami słyszeliście z wywiadu, który, który udało mi się przeprowadzić z Łukaszem, moim znajomym. Łukasz pracuje na taksówce siedem lat i bardzo sobie chwali tą pracę. I myślę, że udało nam się część mitów obalić, ale też część teorii potwierdzić. No przede wszystkim praca na taksówce to nie wynagrodzenie profesora uniwersyteckiego czy, czy lekarza, ponieważ te wynagrodzenia tu są o wiele wyższe. Jednak wynagrodzenie to jest znacznie większe od, od tak zwanego average, czyli tak zwanego przeciętnego, średniego wynagrodzenia, ponieważ no ja ze swojego doświadczenia wiem, że osoba pracująca tutaj na stanowisku typu pomoc kuchenna, Oczywiście z szacunkiem odnoszę się do tej pracy, ponieważ sam ją wykonywałem kilka lat, a więc osoba pracująca, też zależy w jakiej restauracji, ale pracująca na stanowisku typu pomoc kuchenna yy, przy pełnym etacie zarabia w okolicach tysiąca, tysiąca dwustu funtów, może tysiąca trzystu funtów. Tak to się kształtuje w Edynburgu. Natomiast yy, z tego, co Łukasz mówił, to taksówkarz pracujący gdzieś tak pięćdziesiąt godzin tygodniowo jest w stanie na czysto, całkowicie na czysto, yy, zarobić trzy, trzy i pół tysiąca funtów miesięcznie, a więc jest to trzykrotnie więcej niż, niż, ten, niż to przeciętne wynagrodzenie osoby pracu-, pracującej jako pomoc kuchenna lub, lub osoba zajmująca się tak zwanym housekeepingiem, czyli, yy, mówiąc prostym językiem, też oczywiście z szacunkiem do tej pracy, osoba sprzątająca, yy, prywatne domy albo sprzątająca, yy, jakieś, jakieś biura, też zarabia w okolicach tysiąca dwustu do tysiąca trzystu funtów, w zależności oczywiście od godzin. No w każdym razie, jakby na to nie patrzeć, to praca na taksówce, y, przewyższa te zarobki trzykrotnie. Y, mówimy tutaj oczywiście przy pięćdziesięciogodzinnym, y, trybie pracy, pięćdziesięciogodzinnym trybie pracy mam na myśli, y, tygodniowo, ponieważ miesięcznie no to jest dwieście godzin. Więc jest to tak mniej więcej typowy pełny etat, może troszkę więcej powyżej pełnego etatu. Y, a więc no Łukasz twierdzi, że, że jest teraz trochę leniwy, pracując dwieście godzin miesięcznie. No mi się wydaje, że nie jest leniwy. Y, natomiast później mi jeszcze wspomniał, że są taksówkarze, którzy pracują po siedemdziesiąt, osiemdziesiąt godzin tygodniowo i są w stanie o wiele więcej zarobić niż to, o czym wspomniałem. Y, a więc no sami widzicie, że mit, mitem było to, że zarabiają taksówkarze tyle, ile, y, pracownicy uniwersyteccy, profesorowie, wykładowcy, y, lub, lub lekarze, ponieważ ta grupa osób zarabia znacznie więcej, tutaj w U K przynajmniej. Natomiast, y, teoria, która się potwierdziła, to jest to, że taksówkarz w Wielkiej Brytanii, w takich miastach jak Londyn czy Edynburg, y, naprawdę finansowo sobie bardzo dobrze radzi. I no i Łukasz poleca tą pracę, jak zresztą sami słyszeliście. Y, tam w opisie filmu jest, jest, jest kontakt do Łukasza, więc jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany pracą na taxi w U K, to, no to zapraszam do kontaktu. Y, zapraszam do kontaktu z Łukaszem, on chętnie udzieli wszelkich informacji. Kolejny mit, który rozwialiśmy, to to, że już jest, y, za dużo taksówkarzy, że już jest za późno, aby zostać taksówkarzem w U K. No dobrze, no teraz rozumiem, mamy sytuację taką, U K jest właśnie po Brexicie, więc, więc sam przyjazd tutaj jest nieco trudniejszy. Natomiast, y, no mamy tutaj dużo rodaków, mamy tutaj dużo Polaków.
W samym Edynburgu mieszka nas chyba sześćdziesiąt tysięcy, o ile się nie mylę. Nie znam oficjalnych danych, ale tak słyszałem, że około sześćdziesięciu tysięcy Polaków. Więc jeżeli jesteście tutaj, uważacie, że za mało zarabiacie, a chcielibyście podwyższyć wasze, wasze wynagrodzenie, no to jest to jedna z alternatyw. Praca na taksówce to jedna z alternatyw. Więc jeżeli kogoś to interesuje, to jeszcze raz, jak słyszeliście, Łukasz poleca i, i potwierdza, że nie jest za późno. Ja się będę z wami żegnał. Jeżeli wam podobał się ten film, jeżeli uważacie, że był ciekawy, to bardzo was proszę o, o podzielenie się tym filmem, o udostępnienie go gdziekolwiek, albo na waszych kanałach YouTube, Instagramie, wallu na Facebooku, gdziekolwiek na social mediach. Przekaz słowny nawet jest jak najbardziej też wskazany. No bo uważam, że ten film był wartościowy i Łukasz powiedział sporo, podał nam sporo fajnych, ciekawych informacji. Chciałbym, żeby te informacje do, dotarły do, do różnych osób, które jakby potencjalnie mogłyby być zainteresowane zmianą stanowiska pracy, bądź, bądź generalnie stoją przed, przed decyzją na przykład powrotu do Polski, w związku z tym, że mało zarabiają, a może nie wiedzą, że taką pracę mogliby wykonywać i ta praca mogłaby jakby ich zatrzymać tutaj. To nie jest to, że ja chcę na siłę tutaj kogoś zatrzymywać, ale może niektórzy ludzie wyjeżdżają, wracają do Polski tylko dlatego, że mało zarabiają, a taka praca być może mogłaby ich, by ich jakby uratować przed tą czasami złą decyzją, czasami dobrą decyzją. No to już zależy od, od każdego z Was, jak na to patrzy. A więc jeszcze raz proszę o udostępnianie tego filmu, komentarz, like, jeśli Wam się podobało i zapraszam jeszcze na spotkanie z Łukaszem. Za jakiś tydzień, mniej więcej do dwóch tygodni pojawi się odcinek z Łukaszem, znowu w roli głównej. Tym razem Łukasz będzie opowiadał o swoim związku z Tajką, ponieważ jak, jak tam wspomnieliśmy w tym filmie, Łukasz związał się z Tajką już jakieś dwanaście lat temu i Łukasz opowie o tym, jak wygląda właśnie związek Polaka z Tajką, no bo no nie można, że tak powiem, zaprzeczyć, że dwie różne kultury, tajska i polska, są bardzo odmienne od siebie, a więc no, będziecie się mogli dowiedzieć i ja też przy okazji, jak oni połączyli dwie różne kultury, jak im się układa i czy, czy, no, czy, czy po prostu te kultury się jakoś dopasowały, czy znalazły wspólny język. Myślę, że tak, że na dzień dzisiejszy mogę już taki spoiler zrobić, że tak, ale jak to dokładnie wyglądało i to zobaczycie w następnym filmie. Także zapraszam, będzie ciekawy odcinek o związku Polaka z Tajką, no, związku takim zalegalizowanym, ponieważ są małżeństwem od pięciu lat, mają dwunastoletniego syna i mi się wydaje, z tego co widzę, są bardzo szczęśliwi.